Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Dzisiaj przygotuję enchiladę z kurczakiem. Na początek kroję kurczaka na mniejsze kawałeczki, gdzie następnie będę go podsmażała na patelni. Pokrojonego kurczaka doprawiam przyprawami. Na początek dodaję suszone oregano, czosnek, mielony kminek, słodką paprykę oraz papryczkę chili. Nie mam świeżej papryczki, więc użyję sproszkowanej papryczki chili. Polewam odrobiną oleju i wszystko dokładnie razem mieszam. Podsmażam na rozgrzanej patelni i odstawiam do wystudzenia. Gdy kurczak nam się studzi, na patelni podsmażam cebulkę drobno pokrojoną. Cebulkę akurat pokroiłam sobie blenderem, szybciej się kroi i się przy tym nie płacze. Do podsmażonej cebulki podlewam troszeczkę oleju, gdyż jest troszeczkę mało i mi się przypala. Gdy cebulka już będzie zrumieniona, dodaję pokrojoną w kostkę czerwoną paprykę. Do podsmażonej cebuli z papryką dodaję naszego podsmażonego wcześniej kurczaka. Kurczak mój puścił wodę, staram się jak najmniej tej wody dać. Można też kurczaka osuszyć na ręczniku papierowym. Następnie przygotowuję sos. Odrobinę oliwy z oliwek. Na oliwie podsmażam czosnek. Do podsmażonego czosnku dodaję krojone pomidory. A następnie doprawiam przyprawami oregano, kminek, papryczka chili i słodka papryka. Smażę około dziesięć do piętnastu minut. Wszystko teraz na koniec dokładnie mieszam w dużej misce. Kurczaka z warzywami, ugotowany przestudzony ryż, białą fasolę, kukurydzę. Na koniec dodaję pokrojoną zieloną pietruszkę.
Oraz doprawię jeszcze przyprawami. Wszystko razem mieszam. Daję jeszcze odrobinę oregano, sól oraz pieprz. Na placki tortilli wykładam przygotowaną naszą mieszankę warzyw, ryżu i kurczaka. Posypuję odrobiną sera mozzarelli, aby nam się to skleiło i zwijam w rulonik. Tak przygotowane pozwijane placki polewam sosem pomidorowym i zapiekam w piekarniku około dwudziestu minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Przed podaniem posypujemy zieloną pietruszką. Życzę smacznego i zapraszam również na inne filmy na moim kanale. A jeszcze przed upieczeniem posypuję tartą mozzarellą na koniec.